Dziękuję. To co ty? Panie Petro, blisko, blisko, nie bójcie się mikrofonu, no. Ja leziczko, już blisko. już bliższe. Opowiem wam o pełni rodzinie, bo tato, mama i syn dorastają już. Tato kupuje nowe auto. No, syn wychodził przed dziewczynami pokazać się w tym autie. Ale tato boi się, bo tato był za młodym baterem i syn, toczka w toczku udał się w tata. I myślisz, co tu zrobić? I synu, tam nie możesz, tam nie masz prawa jeździć, ty masz doznisk stopni z matematyki, katechizmu nie znajesz i długie włosy nosisz. Jak to, to wypełnisz, to ci dam, to to auto. Tato myślał, że nie nigdy nie zrobić. On był zdejny, ale baciar. No i zrobił wszystko i przychodzi do tata. Tatu ja już prawie wszystko wykonał. Katechizm się nauczył, prawo jazdy mał, a tato gadat, a łosy nie obstryg. Ta, Tatatu, to ta wszystko światy mały długie То я теж маю. А сину, а вони їздили там і пише, то і ти пише ходь. Удало муся. Друге вам скажу, як то було на Лемківщині, де хати будували кода кого потику малої річки, бо треба в уйкару напоїти. Ну і жінка прала над тим річком. Хавали дошку, прайник, трохи попиву і там водом поливали і рипали. І так пере-пере, а по пранню треба було, як косить тото в в воді. Żeby tu to wszystko odeszło płakaty. I ona tak płocze, płocze, płocze na jednym kamieniu, na drugim, szeroko nogaz i połoczy, smotryć złota rybka się zaplantała w to kabat. I ta rybka przemówiła ludzkim głosem, Powiada, późnia, ja ty tryżyczynia, jak chcesz, Pełny ty, ja ty spełnię. O, na myśliła, to już jest tosy To myśli tak, to ta ja chcę być taka, jaka mała 16 roków, a ona była bardzo krasna dziewczyna. Przez się co ta odbyła się, już młoda jest. O, a drugie, chciałam tam chatkę pod oczyma mieć, ładną, nową, bo to ta już stara się kaskata. Смотрить там, хаткач під низьком стоїть. А мала коцюра такого і третє за шичення казала, я б хотів, щоб тот коцур стався вадним хлопцем. Смотрить, та й хлопець йде. Приходить до неї, обняв, почував. i tak każe do niej a ty czasem nie że że ja mam jedny roczek to ty nie dała był i jaż to teraz taki kocur bezużyteczny <noise> <noise> idę krasna żynka chodnikom a te jak hołoriaczka Maty parasol i przy pochodzi, a ona nie mała i szła koleżankom się pokazać w tym krasnym kapeluszu z pereczką, zajaczką obszyty, a tu zagrbiło i już deszcz, tak jak wczoraj. To ona co zrobiła? Obzirać, a nie gdzieś schować. Włók do góry i tak idę, żeby to ka kapelusz nie zamóg. A si pan pani droga, ale tam zazadu wam, co si widno. A ona machła toż to, co widno, już ma 40 roku, a kapelusz im wczoraj kupiła, to to trzeba chować. Stawała się na mori wielka katastrofa. Bołt walnął walną, skałę podwodną, rozwalił się na piłu. Kto się uratował, to się uratował. No i połudna dziewczyna czasem na bądzie tak dwie boczki związane i ona się wczepłyła w to i tak płynę, płynę, płynę i do płynąć. Sмотry, ta wyspa już ziemia. Sмотry, ta tam jakasi człowiek chodzi. Prawi do płynu, a to ci. Człowiek mi skoczył, pomógł i wyjść na kraj. No i tak pytaje się, no a ty co tu robisz? To ja cisz z katastrofy. Tu mi się tak dostał. I już nie znam jak długo ja tu żyję. Bo roda mu już wyrosła. No to teraz budesz mał, sztoch. Budesz chodził. A on tak posmotrył na nią. A w ten boczkach jest pyło? Ona domowała że to win incze w rychłodzie, a jemu mu pyłać a chodziło na pity. Żena na ryce na ja była chyba durna, hucha i głupa jak i za tobym za mąż weszła. A teraz, murzgar, a teraz czujesz? Czuję! Zmudrywasz? Zmudrywam! No i co? Widzisz jaka, jak ja z tebe, z tych ciężkich chorób wyliczyłem? Przez krótki okres czasu. Dziękuję. Dziękujemy panu Piotrowi. Dziękujemy, Dobra, mi się poda, bo...